A teraz, moi drodzy, bardzo ciekawa informacja odnośnie COVID-19, Donalda Trumpa i WHO. Mianowicie Stany Zjednoczone po dekrecie nowo mianowanego prezydenta Stanów Zjednoczonych wycofują się ze Światowej Organizacji Zdrowia z powodu tego, jak zarządzała w czasie kryzysu pandemii COVID-19. Też bardzo ciekawą rzeczą jest to, że Donald Trump poprzez swój dekret spowoduje to, że wszyscy ludzie, którzy zostali zwolnieni z powodu braku szczepień na COVID-19, mają zostać przywróceni do swojej pracy. Dodatkowo oczywiście ma szereg zarzutów wobec WHO, między innymi złe zarządzanie podczas pandemią, niewydanie odpowiednich reform i rozporządzeń w trakcie pandemii, co skutkowało tym, no oczywiście, że cały świat pogrążał się w coraz większym chaosie i kryzysie. Donald Trump powiedział dość, wychodzimy z WHO, radźcie sobie sami, to nie jest organizacja, która pomaga, a od tej pory będzie organizacją bez USA, czyli największego wkładu do swojego budżetu, ponieważ Stany Zjednoczone pokrywały 18% budżetu World Health Organization. Jest to bardzo ciekawe, jak Donald Trump rozpoczyna swoją kadencję. Zapnijmy pasy, bo czeka nas naprawdę ciekawy rok.